Hej, cześć, witajcie, z tej strony ja Jodmix, a dzisiaj gram sobie z Gabrysiem, nie śmiej się. <laughs>
Dobra, cicho.
No, ze mną jest dzisiaj Gabryś, ja dzisiaj gram sobie w Fortnite'a.
Siema.
Yy, aktualnie odblokowałem sobie Geralta.
Nie, w Minecraft. Co?
Stary Fortnite.
Jakieś nowe słowo. Chińskie słowo jakieś wymyślił.
Pim fin kin chilia pim pam pom. O, sejfy.
A chodź tu może. Na safe spróbujemy.
Myślisz?
Co, cokolwiek to jest. Tak.
Sam nie wiem, to ja jestem nowy w tą grę. To i tak, że mam sto piąty level.
No. sto piąty poziom. Nowy jestem. Weź daj mi fory.
Nowy jestem, daj fory.
Nie.
Aha.
To i tak, że jesteśmy razem w teamie. Dobra. Nawet nie wiem, gdzie jest ten safe.
Też nie wiem. O, ja w mieście, w mieście, w mieście jest, w mieście jest.
No tam w głównym mieście.
No tak, w głównym mieście. <gasps> Nie ma tego N P C-ta, co od niego można było kupić yy, yy, karabin yy, szturmowy.
Serio?
No.
Serio? Go, za, naprawdę go usunęli?
Usunęli go, chłopę.
Czy pomyliłeś miejsca z rynkiem?
Nie no, tutaj. Był zawsze.
Zobaczymy Darka teorię, że yy, Ikar ułatwia.
Uuu, Digiel! Digiel!
Już.
Łomatko! Ty, on jakiś specjalny, a on jakiś specjalny damage zadaje, czy nie?
No jest po prostu lepszy, po prostu dobry. Znaczy ciężko się strzela jak w C S ie trochę. Może gorzej. O cholera.
O kurde, w pierdziel dostaję.
Ty, wiesz co?
Leżeć!
O, mam przypał jeden, jeden ogień już.
Ucieczka! Aaaa! Dobra.
O!
Jezu, nie żyje.
Dragan. Bity będziesz. Z takie rzeczy. Wiesz, że tak nie wolno.
Wolno.
Ze mną się nie umie. Ej, boss jakiś jest tam.
No właśnie boss jest.
Bossa.
Dawaj! Przy mojej karcie jest! R P G-iem go! Zaj mu. Yeah!
To było już trzydzieści dwa H P.
Ale ty jesteś botem w tę grę.
<laughs> Ale, ale młodo.
O kurde.
Boże!
A, <laughs> rękodziało miał. O, dzięki.
<laughs>
Łatwo.
Znak Igni. <laughs>
Powiedziałeś to jak taki wiedźmin spod Biedronki, nie?
Weź. Pod Biedronką to się na wośp y, stało.
Igni!
Igni. <laughs>
No, zakaszlałem się. Dobra, tutaj.
Gdzie? Tu!
Nie, dobra, nie, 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 nie. Gdzie, gdzie?
Pół.
Dawaj. O Boże, no dobra.
To się nie może nie udać. Tylko, że...
To się właśnie nie uda pewnie.
Ty, bo my gramy z budowaniem. Fuck my life.
Ty masz koronkę, nie ja.
Co? A, no tak, bez kitu.
Nie, nie tą koronkę. Na tą koronkę się nie stać.
Aha, niemiło.
<laughs> Nie no, jesteśmy za słabi, żeby ją mieć.
Co?
Patera, co tam leży? Czekaj. Apteczka. Tam?
I w tym momencie laptop nie wytrzymał. Pozdrawiam. Oj.
Ale on nie ma dużo życia. Właśnie mnie klepie.
Czekaj. Fortnite'a mi wywaliło.
Co?
No, wywaliło mi Fortnite'a. O Jezu.
Mm. No może. Zależy jaka.
Ta automatyczna jest git.
Bo z tego sezonu jest właśnie taka średnia.
Ale nie, pierwszak był dobry.
Pierwszak. No był taką szybką, średnią małpą.
Znaczy ta... Y, au, taka jakby automatyczna, co ona dw-, po dwa dawała pociski.
Lewochron?
Nie Wochrom, tylko inna.
Dubeltówka?
O, no!
Dwa pociski.
Tak.
A.
Co dwa razy tak strzelała, jak raz strzeliłeś, to dwa razy.
Ona dalej jest, ona rytm, ten, ta wersja tutaj.
Tutaj lecimy.
Ta jest ta wersja egzotyczna jej, nie ma zwykłej, chyba. Nie mam pojęcia szczerze. <clears throat>
Znaczy wiem, że jest coś chyba podobnego na wzór.
No nie wiem, wiem, że moja ukochana snajpa wróciła. Pięć kilo dzisiaj tylko.
Czyli ta heavy.
Mhm.
Eee, Słysza- widziałem tą heavy, ona jest spoko.
No jest super. Ja cię kręcę. Jakby wróciła czterotaktowa, to bym po prostu zły, bo...
Oszalał.
No właśnie zły byłbym szczerze, bo... Czemu niby nie? O, dostałem punkty. Kolejne.
Za co?
Za odwiedzenie jakichś miejscówek z sejfami. A to przy okazji, nawet nie zauważyłem.
O, rakieta!
O, ręko działa. Nie umiem z tego strzelać.
A kto umie?
Dobra, ja bossa szukam, idę go klepać, chodź ze mną.
Czekaj, bo słyszę... O, typa mam.
E, w sumie to dużo chłopów jest. Nie wiem, czy się opłaca. O, heavy sniper. Niebieska heavy sniper jest. Żenada. Nigdy nie było chyba słabszej niż fioletowej. Zabiłem chłopa.
I next level. Piękniusio.
Też.
Dobra, dawaj po save, dawaj po save, dawaj, dawaj po save.
Ale ten właśnie bossa trzeba znaleźć. Chodź. Szukamy.
To idziemy gnoja znaleźć i wyjaśnić. O kurde.
Może gdzieś tu, bo to chyba główne. Masz szybko jak chcesz.
O kurde!
Co się dzieje?
Ale się zesrałem! Uważaj! O kurna!
Ho, ho, ho!
Dostaję mocno. Healuję się. O, w dupę jeża.
<clears throat> Młotem mnie porobił.
Skąd to ma w ogóle młot?
E, nie powalił. Nie wiem, nie powalił mnie.
Jezu, debil.
Schowałem się.
Kurde.
Uciekaj może. Dobra, zostawmy tego bossa, jeju.
W dupie mam.
Kurde.
Jak no ja zabiję.
Myślałem, że... Znaczy nawet gdzie jest w ogóle ten boss?
Zabiję gościa z młotem! Kurde. Ale leży.
Może rynek? Nie wiem.
Dobra, rynek kowadła lecimy. Nie ma co po ten safe, bo ja nie rozumiem, o co w nim chodzi.
Trzeba zabić tego bossa i z niego chyba karta wyleci i trzeba do save'u po prostu pójść.
O Boże, ale to bez sensu.
A save wygląda... Znaczy tak normalnie. Zabijasz przywód, znaczy pilnującego albo czy kogoś tam kierownika. I masz kartę, nie? Niby.
Niby ta.
A kiedyś nie wiem jak to było już. Nie wiem czy... Nie wiem w sumie jak to było.
Ale heavy sniper tu znajdź. O!
Boże, impulsy.
Boże, gościu, znajdź tutaj heavy sniper i masz już ograną gierkę.
No ja od razu jak wylądowałem znalazłem na rynku kowadła, właśnie ci mówiłem.
Jo.
Wcześniej. Prawie wygrałem ten mecz w ogóle, ale... Trochę błędów popełniłem.
Co dobra, nie będę na razie pił.
Dosłownie. Dwa może błędy.
Ale tak to git.
Zaatakowałem chłopa bez, bez potrzeby.
<gasps> Znikła ta skrzynia.
Poszedł bez potrzeby do domu.
Jaka skrzynia?
Bo była taka mityczna skrzynia tutaj zawsze i ona zniknęła.
Ale to się respi losowo.
A teraz losowo się respi, a to do dupy.
Chyba zawsze się tak respi, wiesz?
Zawsze się tam respiła.
Dobrze no.
Kurde.
No cóż, niestety.
Kurde. Skąd, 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 skąd?
Pomóc?
Nie, radzę sobie.
Nie, jak zaspadniesz, to...
Ale radzę sobie póki co. Dobra, powalony jeden.
Dobra, radzisz sobie. O, ho, ho, pomocy!
Radzę se.
A nie, dobra, nie, jednak nie chyba. Nie, dobra. Przestraszyłem się przez chwilę. No, nie pytaj. Już podchodzi do ciebie chłop z ciężką strzelbą. A, czekaj, a tu jest telefon, żeby sobie kupić przypał.
Chłop chyba digla ma, bo strzela koślawo i mnie trafić nie umie.
Kupiłem. Dobra, kupiłem sobie przypał za tysiąc. Dwa płomyki.
Co? Skąd?
Daję.
Boli cię to? Boli cię to, że jestem lepszy od ciebie? Ale chłop jest robiony. O, gościu. Wylikwidowany. No kurde. Dobra, umarł. O! Pa.
Co? O, nie gadaj, ja to... O Jezu, daj mi to.
Tak.
Tak. Ho, ho. Uwielbiam ten sezon.
A jak? Ej, dobra, ten sezon powoli zaczyna oddawać to mocno.
No już oddaję. Powiem ci szczerze.
Totalnie, gościu.
O Boże. Ile to damage'u zadaje w tym sezonie?
Znaczy, mi trochę zeszło.
czterdzieści. czterdzieści jednym strzałem, chłopie.
Tutaj przejmujemy strefę.
Zbrojownia. Czekaj, czekaj, bo jest zadanie na to. Czekaj, jak one, jak to one brzmiało? Yy, szybko, szybko. Kup bronię Asel w automatach. Okej, kupię sobie pompę, bo nie mam.
Jaką pompę?
Yy, taką... Myślałam, że M K wróciła.
Ty, ale jakby M K wróciła, e.
Jest. Ciężką sobie kupię.
No i git. Mapę mam do skarbu. Ale opłaca się?
Nie wiem, jak chcesz.
Dobra, nie, nie idźmy. Chyba że chcesz, to proszę.
Nie, nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę.
Jeszcze bym kupił.
Ty co jest? Strefa teraz daje... Ej. Strefa w tym sezonie daje ci osłonę.
Co?
No, normalnie gościu osłonę dostałem. Pomóc ci?
Czy ty zaatakowałeś bota? Tego? Tam jest drugi.
<gasps> Jezu, niechcący bota uderzyłem.
Jezus! Jeszcze tego walnąłeś.
Jezu. Banda nobów grać nie umieją.
Czy jest heavy go może trafię. Dobra, nie, kończę swój. Idę kupić sobie ammo. Nie mam już prawie.
Ej, dobra, ale te boty ogarniają. Ej, te boty ogarniają.
Jak to ammo ma? Nie, nie, pompowe nie.
Pies gończy, wojownik buszu, a czemu nie? Ale złota się w ogóle w tym sezonie teraz dostaje.
A jak?
Gościu, pewnie inflacja zaraz, zaraz pewnie ceny pójdą do góry i inflacja będzie wysoka.
Oczywiście. O, ja wezmę jednak mapę, mam miejsce.
Dobra. Nie, możemy polecieć w sumie.
Dobra. W tamtą.
Dobra.
Przed siebie idziemy.
Okej.
Co to leży? Sior. Mam maksymalny przypał, tak by to
Też.
sobie kupiłem jeszcze. Może bez potrzeby kupiłem, ale dobra, mniejsza. Gdzie to jest? Na górę musimy wejść lodową. Nie no, nie poczekasz, tak? O, co?
Ty w ogóle klucz mam.
Też mam, no. Moglibyśmy się złożyć na coś. Chodź. I tu są klucze.
Niby ta. To idziemy.
A jak? No sprawdźmy, nie ma nic za dwa, ale... O, nawala ktoś.
Co?
Nie wiem skąd. Tam.
Tutaj!
Zabiłem za trzysta.
Dobra, leżysz.
Dobrze, ja. Oho!
Właśnie miałem ci mówić o tym.
To bierz. Bierz jak chcesz.
Ale kurde, nie wiem.
Któro to? Nie no, z tłumikiem nie biorę, gościu.
Ja mam dubeltówki te, a tutaj z chłopa z tej zabiłem. Heada. Nie no, to jest tak O P.
Skarb skórka.
Torba pełna egzotyków. Otrzymujesz losową zdobycz, zdobyczną broń egzotyczną. Chłop, jak będzie tłumik, patrz. Czekaj, bo nie wziąłem rozszerzenia.
O! Dobra, dawaj, wsiadaj.
Dobra, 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 zostawiam dubeltówki. O, o. Czyli nie P dziewięćdziesiąt wróciła, chyba że jest, ale egzotyczna jest, okej. Jaki damage ona ma? O, skarb jest, stój!
Dobra, czekaj, to ja jedę po te klucze, dobra? Ja jedę po tutaj klucze można.
Dobra, dobra. Dobra. W sumie też mam, zapomniałem. Otwierać czy nie?
Otwieraj ten skarb tam. Nic opłacalnego w sumie.
Pompa fioletowa, D M R i D M R fioletowy. No tak średnio. Ale dobra, no. Zawsze coś.
Spadłem na dół.
Co?
No spadłem na dół.
<laughs> Jak tam na dole? <laughs> Nie no. E, mógłbym ci, ale nie wiem jak.
Czekaj, idę. Idę do ciebie.
Dawaj.
O kurde!
Widzisz?
Oj, karamba!
Coś kupiłeś za klucze? Coś za klucze kupiłeś?
Eee, no... Znaczy pompę.
O, jaką?
Fioletowa! Gromowa!
Też mam, no tutaj była w skarbie.
Super, dobra. Wiesz, co by się przydało?
No.
Do strefy.
A coś było ciekawego w tych kluczach jeszcze tam?
Nie, nic. Znaczy D M R i pistolecik taki.
Było?
Ale to nie szybki, tylko zwykły pistolecik.
A, dobra, to nie. Kurde, mam tą heavy niebieską tylko, no.
O kurde!
Co? To jest.
Nie umrzyj tylko tam, bo będzie słabo.
A. <laughs> Będziesz miał z kim grać. Ona zerkane ma. Kurde. Powiem ci, że zabił kogoś jeszcze z heavy.
Dobra, oszczędne karabiny to może oddać. Co? Darek! Dołączył do mojej ekipy. Super.
O Boże. Nie O.
Co?
Jeszcze czekaj, na stacji są klucze, chodź. Może coś, coś kupię wreszcie. Ej, T P dziewięćdziesiąt sprinta mi daje większego. Biegam szybciej.
O!
Jeszcze szybciej. A mam przypał na maksa, więc...
O kurde, uważaj, uważaj, uważaj! Typ!
Też ma P dziewięćdziesiąt. O kurde, patrz! Karabin wybuchowy. Nie do ciebie, on nie do ciebie. Dawaj, dawaj go. Nie, zabił mnie.
Kurde. Kurde, to nie budowanie, nie zabuduje się. Biorę wszystko, co trzeba i uciekam.
O, było tak dobrze.
Ej, dobra.
Czy bolą mnie, bolą mnie tylko itemy. Ale dobra.
Szybko. O kurde!
<laughs>
Dobra, po kartę, po kartę, po kartę.
A ty masz moją kartę.
Nie mam! Czy mam?
Masz.
A dobra, to inna sprawa. Dobra. Giniesz. Młot.
Chłopcy za tobą.
Wiem, widzę. O kurde. Szybko, slalomem, slalomem, taktycznym slalomem. Mam trzy klucze.
Ciekawe, czy przypał mi zniknie.
Raczej tak.
Odnawię go.
Gdzie on?
Bot odnawia.
Ej, dobra, bot jako kolega jest O P.
Kolejny bot.
Co jest? What the fuck? Ej, boty jakieś A A dostały O P.
A to chłop jest w tym aucie jeszcze.
No tak.
Tylko boty. Tylko to bot strzela do ciebie.
Tak, to bot do mnie strzela. O kurde, many.
Młot masz dwa uderzenia, uciekaj. Nie do stre... A w sumie? Kolejny klucz.
O kurde. Kurde.
Szkoda, że P dziewięćdziesiąt i nic sobie nie wziąłeś, bo na, na blisko byłbyś niezniszczalny. Chłopie.
Holy shit. Ej, dobra, takiego stresu w życiu nie miałem.
No. Chłop też miał P dziewięćdziesiąt, a tego mnie zabił.
Oj, oj, oj. Oj, strefa jeszcze, dobra.
Jest Kamehame jeszcze w tej grze?
Jest, na pewno.
Wiem, że jest Deku, ale Kamehame nie widziałem dawno. A nikt tego nie używa, już takie bronie są, że nie opłaca się nawet. Tu mnie odradzasz?
Tutaj.
Ja od razu uciekam do strefy. Ty poradzisz sobie, nie?
Ta, poradzę sobie, na spokojnie.
Po dwa biję, więc...
Dobra, to chill, ucieknę.
Dobra, uciekaj. Dobra, tam ktoś się wyłożył.
Tu są git itemy.
Dobra, dobra, heavy sniper, dobra.
Dobra, ja wezmę apteczki w sumie, bo się przydadzą.
Ty, siorba mam. Dostałem siorba efekt.
To pi. No to na spokojnie.
Ale nie, dostałem. Ja nie piłem, tylko mam od razu na sobie. Ja nic nie piłem.
Pewnie jakiś event albo po prostu ten przypał coś daje. O, zrzut.
Właśnie chodziłeś tak było. Ja nie mam żadnych broni.
Zrzut.
Ja mam jedno ammo do tego, do snajpy. Dawaj ten rzut. Ja drzewo zniszczę. Rzucisz go?
Ta.
Ja trzymam ten jeden ammo.
Leci.
Dobra, proszę.
O kurde! Z heavy dostałem!
No skąd?
Stamtąd!
Oznacz. A. Chodź za drzewo. Tutaj znaczy.
O, tutaj idę.
To się nawalaj. Poczekaj, mogę ściągnę.
Mówię.
Nie od tamtej, od lewej.
A, złego typa oznaczyłem.
Tak, tylko tym ciężko.
<laughs> Nie, wina będzie ciężka, dobra. Słuchajcie, yy, to byłoby w sumie na tyle z tego odcinka. Nie udało nam się niestety wygrać. Yy, no było blisko.
Było blisko, cicho.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last time his silence is strong.